Witam bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj w Centrum Inicjatyw Senioralnych, tak to się nazywa, na dyżurze Wiesi Kubaczewskiej, przewodniczącej Rady Seniorów.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło, jestem tutaj po raz pierwszy, w związku z tym to jest prezencik dla Ciebie osobiście, dla przewodniczącej.
Dziękuję bardzo.
A tutaj mam prezent od mojej firmy i firmy mojego dziecka, czyli od Wronieckiego Bazaru i agencji Bazar. I to jest to, czego Ci życzę, żebyś dokonała, spełniła w najbliższych latach.
Bardzo dziękuję.
Tak? Czyli to jest wasza strategia lokalna.
Nasza strategia. Tak, bardzo dziękuję. Strategia lokalnej polityki senioralnej gminy Wronki na lata 2018-2023 z perspektywą do 2030 roku.
Tak, żebyś nie musiała szukać, to jest również uchwała. Jest oczywiście moja dedykacja z serdecznymi życzeniami spełniania wszystkich zamierzeń, a nie tylko wybiórczo, tak?
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.
To już teraz nie mam wersji roboczej, którą noszę przy sobie, tylko teraz mam elegancką wersję.
Tak pomyślałam, także spokojnie.
Bardzo dziękuję.
Wiesława Kubaczewska jest przewodniczącą Rady Senioralnej, dobrze mówię?
Rady Seniorów we Wronkach.
Rady Seniorów we Wronkach. Wiesiu, kto jest twoim zastępcą?
Moim zastępcą jest Janusz Owczarzak i drugą zastępczynią jest pani Danuta Szczypiorska.
Dobrze, proszę mi powiedzieć taką rzecz, bo wiem, że w 2018 roku, dobrze mówię, podjęta została uchwała o podjęciu strategii lokalnej, tak?
Tak, pod koniec pierwszej kadencji Rady Seniorów została przyjęta przez urząd, przez gminę Wronki Strategia lokalnej polityki senioralnej na lata 2018-2023 z perspektywą do 2030 roku. Może się to komuś wydawać dziwne, że taka daleka perspektywa, ale działania na rzecz seniorów niestety idą tak troszkę wolniej, a one są ciągle aktualne, można je tylko rozszerzać, bo jak każdą strategię można ją uaktualnić.
Rozumiem. Powiedz mi tylko, jeśli chodzi o zadania, które przygotowaliście na te przyszłe lata, co twoim zdaniem jest takie bardzo ważne, co powinno być się zadziać od razu, bo wiadomą rzeczą jest, że nie wszystko w tej strategii wymaga jakichś wielkich nakładów finansowych. Czasem jest to po prostu jakieś poukładanie czegoś i tak dalej.
Tak, dokładnie tak. Największą potrzebą i największą inicjatywą to jest powstanie Centrum Senioralnego we Wronkach, w którym nie tylko będzie miała miejsce taka świetlica dla seniorów, czyli Dzienny Dom Seniora, bo pod taką nazwą działa to w tej chwili, kontynuując projekt Dziennego Domu Seniora, ale także gabinety terapeutyczne, sala do rehabilitacji, sala wytchnieniowa, bo też jest taka potrzeba.
Tak jak tutaj mamy, tak?
W każdej gminie jest taka potrzeba, bo w każdej gminie są rodziny, które mają osobę na tyle niepełnosprawną, że są uwiązane w cudzysłowie do tej osoby.
Mhm. Wytłumacz nam jeszcze tą salę wytchnieniową.
Sala wytchnieniowa to jest taka sala, która przyjmuje Rodzinę, właściwie osobę zależną w rodzinie, pozwalając rodzinie na tak zwane wytchnienie, czyli na załatwienie różnych, różnych spraw.
Mhm. Mhm.
I o takiej sali, taką salę marzy nam się, żeby mieć we Wronkach, bo wiemy, że takie sale funkcjonują i doskonale spełniają swoją rolę.
Mhm.
Oprócz tego rozmawiałyśmy pisząc tą strategię, bo też do tej strategii zostały do pisania tej strategii, właściwie do doradztwa przy tworzeniu tej strategii zostały zaproszone różne osoby, między innymi pani dyrektor MGOPS-u.
Tworzenie.
Rozmawiałyśmy długo na temat mieszkań chronionych i mieszkań wspomaganych. Te nazwy są bardzo, bardzo zbieżne i działania są podobne, ale jednak trochę inne. Natomiast przydałyby się takie mieszkania, gdzie tak jak w różnych krajach Europy i też w innych miastach w Polsce, mało, przyznam szczerze, jest tych inicjatyw, ale my będąc w Holandii podejrzałyśmy z koleżanką, że to jest wspaniała rzecz, żeby posiadać takie mieszkania wspomagane, gdzie rodzinę seniorów, czy też samych seniorów wspomaga pomoc zewnętrzna, czyli albo opiekun, opiekunka, bądź jakaś osoba, która jest do tego przygotowana, do takiego działania.
Mhm.
Więc taki budynek na pewno byłby wykorzystany w pełni, bo jest taka potrzeba we Wronkach.
Tego, co pamiętam, mówicie o tym od dawna już i rzeczywiście w momencie, kiedy na ulicy Mickiewicza zniknęła mała biała chatka, mieliśmy tak trochę nadzieję, że tam właśnie się taki budynek pojawi, ale już widzimy, że się nie pojawi, ponieważ pojawił się parking.
Tak.
Natomiast czy wy macie jakiś swój pomysł na to, gdzie by mógł się pojawić?
Znaczy mieliśmy bardzo dużo pomysłów. Myśleliśmy o tak zwanej pastorówce. Podpowiadaliśmy tutaj urzędnikom z ratusza, że być może to byłby dobry krok. Okazało się, że nie. Potem myśleliśmy też o tym budynku na Kościuszki, tam gdzie było dawne przedszkole.
Mhm.
Tam chcieliśmy przygotować jeszcze wcześniej też taki projekt z ASOS-a, gdzie było finansowanie na inwestycje.
Mhm.
No myśleliśmy, no różne opcje przychodziły nam do głowy, a kiedy usłyszeliśmy właśnie o tej działce, no to aż nam się oczy zaświeciły, że może tam. No ale okazało się, że było dużo wątpliwości, że dużo potrzeb jest w mieście, że może jednak coś innego tam powstanie.
A okazało się, że duży biznes zwyciężył.
Tak, tak. I jeszcze po drodze była też szkoła jedynka, która miała się wyprowadzić, bo miała być budowana inna szkoła, więc tych opcji było bardzo dużo, ale nic się niestety nie ziściło.
Mhm. Na wasze spotkanie przychodzi przedstawiciel urzędu z ratusza, przeważnie jest to wiceburmistrz Dorna, tak?
Nie.
Nie? Różnie?
Przychodzi albo sam burmistrz Mirosław Wieczór, albo zastępca Robert Dorna, żeby posłuchać Jakież to problemy nas nurtują, a przede wszystkim nurtują nas problemy właśnie z tym centrum senioralnym, ale też i z ławeczkami w mieście, toaletami w mieście, których brakuje, a jesteśmy coraz starsi i potrzeba toalety istnieje, nie tylko nas, ale również osób, które pracują na targowisku i nie tylko na targowisku, bo i w parku jest potrzebna toaleta, i na Zamościu jest potrzebna toaleta, na Mickiewicza przydałaby się toaleta, bo to ulica bardzo długa.
Mhm. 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 I bez ławeczek za bardzo nie ma też?
I na Mickiewicza akurat trochę ławeczek jest, ale są i ulice takie, gdzie rzeczywiście no, jest z tym kiepsko, a większość osób starszych chce poruszać się o własnych siłach.
Mhm.
No ale jak się porusza o własnych siłach, to muszą też gdzieś sobie odpocząć.
Mhm. I to są takie zadania nieduże, myślę, że można by to naprawdę, no może nawet w przyszłym roku zrealizować.
Tak.
Rozumiem, że jako co?
Rada Seniorów.
Jako Rada Seniorów. <laughs> Jako Rada Seniorów złożyliście jakieś propozycje do przyszłorocznego budżetu w związku z tym, czy nie?
Nie. Rada Seniorów jest przede wszystkim ciałem doradczym, więc my między sobą rozmawiając, rozmawiamy o różnych kwestiach i zawsze ktoś coś nam podpowie, któryś z radnych i wtedy o tym dyskutujemy.
Mhm. Mhm.
Ja staram...
Mhm. Ale przekazaliście te problemy komuś z Rady, czy burmistrzowi na przykład?
Tak, po pierwsze, któryś z burmistrzów zawsze w tym uczestniczy, po drugie zawsze jest protokół, bo nasze posiedzenia są nagrywane, więc zawsze jest protokół podsumowujący tematy, które są przedstawiane w planie posiedzenia.
Mhm. Mhm.
Ja staram się z posiedzenia na posiedzenia po prostu podsumowywać to, co było, to, o czym nie zdążyliśmy mówić, przesuwam na następne posiedzenie.
Mhm.
Robimy krótki taki plan posiedzenia, 4-5-punktowy i oczywiście wolne wnioski. I na ten temat rozmawiamy. Od momentu napisania tej strategii, uchwalenia tej strategii, staramy się iść właśnie krok po kroku zadaniami, które ustaliliśmy w strategii.
Mhm. Rozumiem.
I tak to toczymy. Dlatego to nie jest tak, że sobie wymyślamy, o, proszę Państwa, nie mamy toalety gdzieś tam.
Mhm.
Nie, to wszystko jest zapisane w różnych celach strategicznych, które zostały ujęte w naszej strategii.
Mhm. Ale myślę, że nic by się nie stało, gdybyście nawet jako jakiś wniosek właśnie z waszego zebrania do budżetu jeszcze podrzucili, bo może gdzieś tam ktoś zapomniał o tym. A to są takie małe sprawy, które myślę, że spokojnie można by było zrobić.
To raczej musielibyśmy podjąć taką uchwałę i tą uchwałę przedstawić burmistrzowi i radzie.
Mhm. Mhm.
Bo takie uchwały podejmowaliśmy. Teraz mieliśmy dosyć długą przerwę. Spotkaliśmy się pierwszy raz po pandemii w czerwcu, ale jakby od razu odnowiliśmy te rzeczy, które nie są nie są załatwione, żeby się dowiedzieć, czy może sytuacja się zmieniła, tak jak właśnie z tym centrum senioralnym, na temat którego dostaliśmy informację od burmistrza, że być może ten budynek, który zajmuje w tej chwili przedsiębiorstwo komunalne, bo o nim też już kiedyś rozmawialiśmy, no i to miejsce, na którym jest PSZOK, tylko że PSZOK musiałby się wyprowadzić i przedsiębiorstwo komunalne musiałoby się wyprowadzić.
Czyli rozumiem. Mhm. Na ostatniej sesji właśnie była mowa o tym, ale też wiem, że u Was tutaj na zebraniu też była mowa o tym, że będzie taki budynek. No ale bardzo mnie zdziwiło, znaczy bardzo się ucieszyłam, kiedy usłyszałam, że rzeczywiście będzie.
Mhm.
Natomiast bardzo mnie zdziwiło i trochę zasmuciło to, że w tym budynku to właściwie ma być taka wieża Babel, czyli wszystko, czyli tak, urzędnicy, którzy nie mieszczą się w urzędzie ze swoimi jakimiś tam działami. Przedsiębiorstwo komunalne ma tam pozostać. Dodatkowo ma być jeszcze SAPO i opieka społeczna, no plus wy. I tak sobie myślę, że gdzie, nie wiem, w piwnicy.
Czy opieka społeczna jak najbardziej, bo to jest ta organizacja, która wspiera seniorów, osoby niepełnosprawne i tak dalej.
Tak. To samo. Mhm.
Natomiast pozostałe to tak trochę słabo, żeby nie było, że centrum będzie tak trochę spychane, nie?
Mhm.
Bo nie o to chodzi. Chodzi o to, że 25% mieszkańców gminy Wronki to są osoby powyżej 60 roku życia.
To jest dużo.
Robiliśmy badania pisząc strategię i ta grupa się nie zmniejszyła, ale raczej się poszerzyła pomimo pandemii.
Mhm. Mhm. Czyli to jest naprawdę spora, spora ilość ludzi.
Przepraszam. Tak. Przepraszam.
Czyli powiedz mi, konkretów żadnych nie znacie jeszcze na ten temat.
Konkretów nie znamy, bo na razie przedsiębiorstwo komunalne jest w tym samym miejscu, w którym było.
Mhm.
Musi wyrazić chęć pan prezes, żeby przeprowadzić w inne miejsce.
Mhm.
Musi też podjąć jakąś inwestycję, bo myślę, że to nie ma gotowego budynku, do którego...
No ta inwestycja, która miała być, wiemy, że upadła, ponieważ za drogo w przetargu wyszła. No pan Zimny po drodze gdzieś kupił były postęp, ale tam też musiał to odsprzedać. Także nie wiem, na 2020, no właśnie, na 2000, no ale no właśnie, i szkoda, że jakoś tak w urzędzie tego nie zauważyli, bo też podpowiadaliśmy cały czas, że to była naprawdę dobra inwestycja.
No, na postęp też się czailiśmy, ale... <laughs> I dobra lokalizacja.
Zresztą Borowianka była też kiedyś do kupienia. No szkoda, szkoda. Ciągle jeszcze jest pasturówka, aczkolwiek już też słyszę, że są nią zainteresowani.
Że ktoś tam tak.
Jeszcze Agnieszka Bartnicza-Ginalska jeszcze sprawdzała dostępność tego budynku, gdzie była jakaś telekomunikacja. Tylko że tam jest ten parter wyłączony z użycia.
Tak, my to też sprawdzaliśmy w fundacji, w której się udzielam jako wolontariuszka.
Nie? No.
Też sprawdzaliśmy ten budynek, żeby też Dogadać się z telekomunikacją, ale niestety właśnie tam zbyt duża jest ta część serwerowni i to mogłoby być, no i też musiałoby być zajęte nie parter, tylko piętro.
Mhm. Mhm. Winda. Mhm. Mhm.
Dostosowanie tego, tak, jest zbyt, zbyt kosztowne, a poza tym cały czas ta serwerownia by tam była.
Pierwsze i drugie, no. No. Mhm. No ale nie będziecie odpuszczać, rozumiem. Na 2022 rok jest wpisane to już w tej chwili w budżet wydatków 20 tysięcy na jakieś tam przygotowanie czegoś, nie wiem.
Nie.
Także rozumiem, trzymacie rękę na pulsie. A co z takich rzeczy, które można by było na bieżąco zrobić?
Trzymamy rękę na pulsie. No na pewno te toalety, o które zabiegaliśmy, żeby był remont, gruntowny remont toalet, tak, na targowisku, bo korzystamy właściwie z nich wszyscy.
No toalety to jest gorący temat ostatnich dni.
Może niektóre osoby nigdy nie korzystały, ale są osoby, które korzystają, a na pewno mieszkańcy gminy korzystają z tej toalety, bo przyjeżdżają tutaj do miasta i toaleta powinna być otwarta 24 godziny.
Mhm.
Jeśli byłaby wyremontowana, można ją zamknąć i za małą opłatą w ciągu dnia mogłaby być nieodpłatna, a w nocy mogłaby być odpłatna, bo te potrzeby są o różnej porze dnia i nocy.
Mhm. Mhm.
Ale usłyszeliśmy, że niektórzy dewastują te toalety, więc można temu zapobiec. Natomiast z tego, co usłyszeliśmy, to tylko będzie dobudowana, znaczy jest dobudowana ta część dla osób niepełnosprawnych, bo to też monitorowaliśmy, bo osoby starsze to też są osoby niepełnosprawne, tak?
Mhm.
Bo jednak te narządy ruchu nam się wyczerpują po iluś latach. Ale będzie tylko właśnie ta część, a druga, ta część główna toalet będzie tylko odmalowana. To trochę słabo, bo one nie są w dobrym stanie.
Mhm. No nie. No i to też jakoś tak potem trudno utrzymać w tym porządek, tak?
Dokładnie. No i tak.
Bo ja rozumiem tutaj, że jest problem z tym sprzątaniem rzeczywiście, bo to ludzie zaśmiecają, a nie, że jest źle sprzątana, no ale jakieś wyjście z tej sytuacji musimy znaleźć, bo tak być nie może, tak?
Dokładnie.
Albo ktoś usiądzie i będzie tego pilnował, tak jak jest w Szamotułach czy w Pniewach, albo, bo dopytywałam, akurat dzwoniłam.
No toaleta miejska być musi, więc no nie ma od tego odejścia.
Tak, też tak myślę.
Jest nas coraz więcej, w samych Wronkach jest nas coraz więcej i w gminie tak samo, ale patrzmy na same Wronki, także mieszkańców tych rdzennych jest bardzo dużo, mieszkańców napływowych, pracowników sezonowych, no naprawdę jest taka potrzeba.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak samo na placu Cyryla, w parku, tak, i jest, tak, i to jest wpisane do rewitalizacji
No tam już będzie, już jest remont. No ma być jeszcze na
na Zamościu, przy kładce.
tak, przykładce. Jak bardzo jest potrzebna, to coś wiem, ponieważ mam biuro na Zwycięzców i zdarzyło mi się bardzo często, że latem mamy z dziećmi po prostu przybiegały, czy mogą skorzystać z toalety biurowej, no bo faktycznie gdzie z takim małym dzieckiem pójść, jeśli nie ma.
Tak. Tak, jest taka potrzeba rzeczywiście, żeby miasto jest coraz, no przede wszystkim mieszkańców jest coraz więcej, bo miasto większe nie jest, ale mieszkańców jest coraz więcej.
No właśnie. Czyli będziecie też Ciągle optować za tym, żeby te małe rzeczy były robione, tak?
Tak. Tak, jak na przykład też obniżenie niektórych krawężników, bo tutaj mamy pośród nas w Radzie osobę niepełnosprawną poruszającą się na wózkach i pan Marek widzi to z innej perspektywy, widzi z perspektywy na przykład zbyt stromych chodników, zbyt wysokich krawężników i zrobiliśmy taki plan, dwóch radnych seniorów przeszło po mieście i okolicach i wskazało, które krawężniki należałoby obniżyć i taka lista została sporządzona parę lat wcześniej i no, trzeba to pewnie z zarządem dróg uzgodnić, żeby te krawężniki i też długość świateł, bo osoby młode szybciutko przejdą przez długie światła, szeroką ulicę, natomiast osoby starsze mimo wszystko wolniej idą i to fajnie byłoby, żeby jednak wszędzie te sygnały dźwiękowe były, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm. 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 Mhm.
Więc to tam, gdzie są światła oczywiście, nie?
No i to są takie rzeczy małe, które w sumie myślę, że można zrealizować bez zbędnych wielkich nakładów.
Tak. Tak samo na przykład przy pasach też dodatkowe, bo teraz my piesi mamy pierwszeństwo, więc fajnie byłoby na tych poziomych, dodać poziome znaki dla kierowców, tak żeby się zatrzymać, bo nie wszyscy jeszcze o tym pamiętają, więc zrobiło się trochę niebezpiecznie, bo piesi uważają, że mają pierwszeństwo, kierowcy jeszcze nie pamiętają, więc wjeżdżają, więc znaki poziome na pewno by pomogły w tym.
Mhm, mhm. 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 No właśnie. Mhm.
Ale o tym nie rozmawialiśmy na poprzedniej radzie, to teraz mi tak przyszło do głowy z obserwacji.
Kiedyś umawiałam się z panem Markiem, że zabiorę się z nim i z kamerą i przejdziemy po Wronkach właśnie i poszukamy takich bardzo trudnych miejsc.
Mhm.
Zresztą Marek Lemiesz pisał kiedyś o tych wszystkich sprawach, no ale jakoś to powiem trochę nie dotarło, bo właściwie żaden z tych problemów, o których Marek pisał, o których ty właśnie mówisz i piszecie w strategii, to nie jest problem z dzisiaj, prawda?
Tak. Mhm.
One się ciągną i to są rzeczy, które myślę, że no naprawdę można by już było niektóre pozałatwiać, aczkolwiek ciągle są niezałatwione, więc nie wiem, w jaki sposób docierać.
Nie. No nie wiem, my staramy się jako ciało doradcze przypominać o tym, dlatego czasami jesteśmy trochę monotematyczni, że mówimy ciągle o tych ławeczkach, a ciągle albo ciągle o tych toaletach.
Mhm. No właśnie, ale powiem...
<laughs> Ale staramy się, żeby ułatwić życie osobom starszym i osobom, a w tym też osobom niepełnosprawnym, wszystkim, i małym, i młodym, i starszym, bo starość wiąże się z tym, że wysiadają nam różne narządy, a niepełnosprawność, jeśli jest, no to jeśli będzie dla osób starszych coś przygotowane, to i skorzystają na tym osoby niepełnosprawne.
Mhm. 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 No właśnie. I pamiętajmy, że jeśli dożyjemy, to wszyscy się zestarzejemy, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
I wszyscy już teraz w urzędzie są, burmistrzowie są już po 50, także to już leci z górki.
<laughs> Tak, a jeszcze kwestia taka środowiskowa nam też leży na sercu, bo też Tym, którzy chorowali w czasie pandemii, no jest trudniej oddychać, więc ta kwestia, kiedyś mówiliśmy o takim monitorowaniu jakości powietrza, nic z tego nie wyszło, na Zamościu i na ulicy Poznańskiej, która jest strasznie zadymiona, zwłaszcza jak jest mgła albo niskie ciśnienie, no to tam strach przechodzić, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Osobie zdrowej ciężko oddychać, a co dopiero osobie starszej.
Mhm.
No jest ten program gminny wymiany pieców, kopciuchów na lepszy, na takie, które nie smrodzą, tak?
Mhm.
Bo...
No ale on już się teraz trochę zablokował, bo jeszcze w ubiegłym roku było 6 tysięcy do różnych tam gazowych i tak dalej, elektrycznych, a 4 tysiące do groszku, ekogroszku.
Mhm. Tak.
Natomiast w tej chwili jest dopłata tylko 3 tysiące na wszystko.
Mhm. Ale można skorzystać z programu,
Mhm.
tak zwanego rządowego, który jest w środowisku, czyli w WFOŚ-u w Wielkopolsce, czyli Wielkopolski Fundusz Ochrony Środowiska.
Mhm. Mhm. No właśnie, ja mam takie wrażenie, że ludzie po prostu nie bardzo wiedzą, jak do tego wszystkiego podejść, mimo tego, że program jest,
No ma być w urzędzie, z tego co słyszałam,
nie będzie w urzędzie, tylko będzie w opiece społecznej.
w opiece społecznej będzie osoba, która będzie pomagała wypełnić. Wnioski są proste, bo sama przeszłam przez ten wniosek, bo też wymieniłam piec z ekogroszku na pompę ciepła.
Mhm, mhm,
Jest to faktycznie wydatek, ale ta dotacja też
mhm. Pomaga.
pomaga.
Mhm.
Więc jeśli ktoś musi wymienić piec, to niekoniecznie niech nie wymienia na taki kopciuch, tylko po prostu już na lepsze piece.
Mhm. Wisiu, powiem Ci tak, bardzo mi brakuje Ciebie lub kogoś z Twojego zarządu na sesjach. Myślę, że powinniście, bo to jest raz w miesiącu, czy tam nawet na komisjach. Nieraz są takie pytania, na które właściwie nie ma kto odpowiedzieć. Myśleliście kiedyś o tym, żeby uczestniczyć? Jako takie ciało doradcze właśnie?
No tak prawdę powiedziawszy, to zawsze myśleliśmy, że jak już podejmiemy jakąś uchwałę i jest ona skierowana do pana burmistrza, który właściwie jest obecny, to zna nasze problemy, ale jeśli wysyłamy do rady, że to też radni dostają i jakby temat im się przybliża, ale chyba nie do końca tak jest.
No, niestety nie dostają. Ja mam tylko do Ciebie taką prośbę i jeśli będziecie wysyłać cokolwiek, to nie wysyłajcie do pana przewodniczącego czy do rady, tylko skierujcie to imiennie do wszystkich radnych.
Mhm. Mhm.
Nawet na maile. Ponieważ no, niestety tak się zdarza w naszej radzie, że pan przewodniczący jak dostaje niektóre rzeczy, uważa, że dostał dla siebie i nie przekazuje tego dalej radnym.
Mhm.
I powiem tak, te uchwały, które podejmujecie, to one jakoś tak mam wrażenie wpadają w taką czarną dziurę.
Mhm. No, tak, nie byłam tego świadoma.
No, a ja myślę, że to właśnie największy problem tego jest. Nigdy jeszcze nie słyszałam, żeby kiedykolwiek, a chodzę jak wiesz, na sesję, na komisje wszystkie, Żeby kiedykolwiek, no nie pamiętam, żeby było mówione o tym, że Rada Senioralna o czymś tam wspominała czy mówiła.
Mhm. Takie zadanie właściwie miała spełnić strategia lokalnej polityki senioralnej, dlatego że ta strategia jest taką podstrategią do strategii miasta i gminy Wronki.
Mhm. No ale wiesz, jak się traktuje strategię, tak? Właściwie jako taki papier, który do niczego nie służy.
Ale to jest dokument, w którym są zapisane i cele strategiczne, i też zadania, które mają być...
Ale to jest teoria. Niestety, we Wronkach to jest tylko teoria. Także nie wiem, Wiesiu, Wroniecki Bazar, jak widzisz, jest do waszej dyspozycji. Może jak podejmiecie jakieś ważne uchwały, to może do wiadomości również redakcji opublikujemy, to wtedy idzie w przestrzeń i w jakiś tam, oczywiście to nie jest tam, wiesz, obowiązkowe, ale tak mówię, idzie w przestrzeń, no i wtedy ludzie wiedzą, że działacie, bo podejrzewam, że troszeczkę mało o was słychać.
To muszę przedyskutować na naszej radzie. Mhm. Bo trochę tych uchwał mieliśmy podczas pierwszej i drugiej kadencji. Dotyczyły one różnych kwestii. Dotyczyły kwestii dyżurów, na przykład aptek. Rozmawialiśmy, dotyczyły też współpracy ze starostwem powiatowym. No takich kwestii i też dotyczyły dziennego tego centrum senioralnego. To takie są ważkie sprawy, które nurtują mieszkańców, nie?
Mhm, oczywiście.
Bo to, tak jak mówię, Rada Seniorów to jest 15 osób.
Mhm.
Na Radę Seniorów może przyjść każdy senior, który czuje potrzebę, żeby się z nami czymś podzielić.
Mhm.
Jest taka skrzyneczka w Urzędzie Miasta i Gminy, w której można wrzucać listy do Rady Seniorów. My je chętnie przeczytamy i poruszymy temat, który nurtuje jakiegoś mieszkańca, lub skontaktujemy się osobiście.
Mhm.
Podjęliśmy decyzję, tak nam się to... W sumie podjęliśmy ją wcześniej, ale po pandemii stwierdziliśmy, że może to spowoduje, że więcej osób będzie chciało się z nami skontaktować, więc uruchomiliśmy od dzisiaj comiesięczne dyżury.
Mhm.
Zobaczymy. No dzisiaj naszym gościem była pani Grażyna Nowaczyk z Dziennego Domu Seniora i Wroniecki Bazar.
I Wroniecki Bazar.
<laughs> Bardzo, bardzo mi miło, że przyjęliście od nas zaproszenie, bo chcemy te tematy senioralne, znaczy chcemy uwrażliwić rodziny, które mają seniorów w swoim gronie i mają jakiś kłopot, który jest do załatwienia pewnie, jak każdy temat, może jest do załatwienia szybko, albo
Mhm.